Witam wszystkich, tu Gamers Den. Gramy dzisiaj w Gwinta. Zagramy sobie dwa meczyki, no tym dekiem co ostatnio, Skellige. Zobaczymy, może tym razem jakoś lepiej pójdzie. O, szybko znalazło przeciwnika. I mamy Nilfgaard, Enslave'a. No to w porządku.
Nie słynę z cierpliwości.
Dobra. Mamy korsarzy, mamy jakiś statek, mamy combo, może tak zróbmy. Mamy Geralta Igni, trochę statków mamy, nie jest źle. Można grać. Udalryka wyrzucimy? O. Przeciwnik zaczyna. Od razu sobie tu kliknę, żeby widzieć punkty w rzędach. Jak to już ostatnio ustaliliśmy. Dobra, asymilacja, bardzo dobrze. Dobra, no zacznijmy od korsarza, chociaż obawiam się, że długo nie pożyje. No ale dobra.
Wpłynąłeś na złe wody.
Dajmy gościowi krwawionko.
Tak.
O, będzie się boostował. No to w porządku.
Z tarczą lub na tarczy!
Nie szkodzi. To my sobie opancerzony drakkar teraz pykniemy. Temu też damy krwawionko, żeby się tak nie boostował za bardzo. No, zabrał mi drakkara. Dobra.
Czy jest tu ktoś godzien mojego posłannictwa?
Mam jeszcze jeden, więc nie jest tak źle. Wszystko ustawia w tym rzędzie, więc to też jest dobre swoją drogą. Na bliskim starciu to jest akurat nie.
Dawaj te błyskotki.
Ale już ma 18 punktów w tym rzędzie. Więc teraz wystawimy jeszcze jeden drakkar. Krwawionko tutaj.
O, Assassination w niego idzie. Dobra.
Już po nim.
No to w takim razie wystawimy sobie Drakkar bojowy. I w tego pana krwawionko Muzzle. To jest chyba moment, w którym należy spasować, bo nie widzę możliwości, żebyśmy wygrali tą rundę już. Więc tak też zrobimy. Okej. I teraz jakby mam mało okrętów dla korsarza, ale mogę coś wyciągnąć z cmentarza ewentualnie. No dobra, zakończymy wymianę. Spasował. No to my sobie wystawimy chyba Grasanta. Nie, wystawimy sobie Drakkar bojowy. I teraz pasik, ok. Mamy obrońcę. O, mamy Drakkar łupieżców. Nie jest źle, ale nie mamy ani Royal Decree, ani żadnego finishera oprócz tego i Geralta. A nie, no w sumie trochę takich finiszujących rzeczy mamy, więc też nie jest tak do końca źle. Dobra, zagrajmy tak. Dość dużo kontroli mamy, więc nie jest tragicznie. Od razu lećmy z... Czy oni mają jakiś moment, moment, moment. Rozmieszczenie. Nie ma... Ten jest na bliskie starcie, korsarz. A ten jest z kolei na daleki zasięg. No ale to tylko jedną kartę chyba mam na daleki. Dobra, weźmy przymierze stali na bliski.
Mogę tak cały dzień.
Ok.
Na stówę będzie miał tego gościa, który wyciąga, znaczy odnawia mu zdolność. Raczej tak myślę, że będzie miał. Więc trzeba mu go jakoś uwalić. No i za to się właśnie weźmiemy. Ale na początek Korsarz Demon. Chyba Korsarz Demon, tak czy nie? Nie. W tym przypadku Drakkar Łupieżców jednak chyba poleci pierwszy. Temu panu podziękujemy. Z jednym już zawsze lepiej sobie poradzi niż z dwoma. O.
Nigdy nie chybiam.
Rozgrzebię go, dobra. Nieistotne. Co ja mam na grave'ie? No to korsarza teraz wyciągnijmy.
No, bogowie nam dzisiaj sprzyjają.
I krwawionko. Asymilacja.
Wyczytałam ten ruch z lotu ptaka.
Oczyszczanie jednostki. Bardzo dobrze. Oczyszczaj. No to ofiara dla Frei.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Drakkar bojowy poproszę. I jeszcze raz krwawionko. Masz jeszcze jedną wieszczkę? Blokuję. Blokowanko.
Kogo mam zabić?
A, tego zablokował. Dobra. Tego żeś se zablokował, to ok. No to teraz zrobimy tak. Grasant
Będziesz błagał o śmierć.
i krwawionko. No, ciekawe co to będzie.
Będę twoimi oczami.
A, Freya, to mu nic nie da, bo on nie ma Skellige jednostek na cmentarzu.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
A nie, coś tam ma, bo przecież mi zabrał też. Dobra. Drakkar ma na pewno. A, Heimeja jeszcze ma, no tak.
Tędy nie przejdziecie!
No, bardzo ładnie, niech się boostuje. Od razu mu damy krwawionko temu. I wystawimy sobie gremistę na tył.
Naprawdę? To jest twoja genialna taktyka.
Na razie Geralt jest brickiem generalnie. To jest tylko trochę przesrane. Udalryk. Ale bez zapału.
Bogowie nie będą zadowoleni.
Mhm. <clears throat> Udalryk bez zapału. I teraz tam mamy 13 punktów. No kurde, brick jak złoto. No uwalimy Udalryka. Dobra, wygnajmy to. Udalryk niech se strzela. Trudno. Załatwi mi korsarza raczej. Musi być 17, bo ja mogę mu do jego rzędu jeszcze wrzucić 3 trójki, więc wtedy by było 20. No i wyszedł Stefan.
Rewolucja jest kwestią czasu.
A to nas... A chyba, żeby mu pozwolić zagrać tę taktykę. I wtedy może będzie miał cel dla Geralta. A może by to nie było takie głupie. Spróbujmy, zobaczymy. Może się tak da zrobić. Tego walniemy w Heimeja. Okej. Koniec tury. Mhm, stali początkowej.
Dżengę. No ale nie ma tego. Nie ma żądzy krwi, więc on nic nie zrobi.
Pójdziesz ze mną, żywy lub martwy.
No i teraz wylaz kutasina ten.
Toussaint jest pod moją opieką.
No to niestety Geralt będzie po prostu brikiem. No ale damy radę, nie? Damy radę, mam nadzieję. W każdym bądź razie no musimy się go pozbyć, więc zagrajmy go w ten rząd.
Śmierć to dopiero początek!
No i git. Mhm. Leo niszczy tego kolesia.
Zrobię, co każesz.
No i Geralta mamy zbrikowanego, więc dupa zbita.
Na razie.
Bo jest 17 w dupę jeża punktów, a nie tyle, co chciałem, <laughs> żeby było. Dobra, pas. Nic nie zrobię. Myślę, że to jest właśnie o jedną kartę za dużo, jeśli chodzi o Geralta. I spróbujemy go wymienić na Regisa. Chyba tak zrobię. Tworzenie talii. I gdybyśmy Geralta Igni wywalili z deku, a wsadzili zamiast niego Regisa, to mamy wtedy jeden punkt za dużo. No to możemy na przykład Udalryka z szóstką zamienić na coś z piątką. Na przykład runę. Czemu nie? Albo... Momencik. On ma szał dwójkę. Przy rozmieszczeniu zadaje 3 punkty obrażeń, czyli ma 5. Czyli musiałbym mu zadać jeszcze 3. No to gorzej. Ten gościu jest też spoko. Siódemka w sumie za 5 tych, ale mamy jeszcze przecież Drakkara Demon, który zadaje damage. Czemu ja na to wcześniej nie wpadłem? Dawaj, wrzuć Drakkara Demon. To się może przydać. Ok, i spróbujmy zagrać w ten sposób.
Czasem niestety trudno jest spełnić warunek na Geralta Igni, tym bardziej jak masz deck, który zadaje damage i dość tam mocno łupi te wrogie jednostki. Chociaż to też nie jest jakiś znowu
Chcesz wiedzieć, skąd mam te blizny?
pewnik, że tak będzie, no. Że się to wszystko uda wykonać. Dobra, weźmy sobie jednego korsarza na rękę, to wystarczy. Jeden drakar, drugi drakar, combo z tym drakarem, trzeci drakar i z szabrowniczką mamy jeszcze jeden raz, możemy combo tego odpalić, więc myślę, że jest spoko. Na finishera mamy Morkvarga i mamy w tym momencie Sirocco, a jeszcze może coś dojdzie, no nie? Powiem tak, zagram korsarza i od razu zagram przewagę.
Coś mnie łupie w kręgosłupie.
Coś mi się zdaje, że on chyba nie będzie miał nic na takiego, żeby mi to rozwalić przez to, że ma 8 siły. Więc nie powinno być problemu.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Dobra. Satysfakcjonujące. No od razu mu krwawionko. A do tego poproszę mi wrzucić Przymierze Stali.
W każdej zbroi znajdzie się szczelina.
A mogliśmy to załatwić po dobroci.
Ten zadaje wrogiej jednostce 2 punkty obrażeń, więc najprawdopodobniej będzie musiał walnąć w tego obrońcę, a jemu się wtedy uaktywni szał, więc nie będziemy go uaktywniać sami. W zamian tego wrzucimy opancerzony drakkar, co nam pozwoli dać mu krwawionko na jeszcze, że tak powiem, tego kolesia. A on się boostuje co jeden, tak? Tak. No to trzeba będzie zdecydowanie go myknąć. Tak też można. Jak widać. No to zróbmy teraz z tym drakkarem. Okej. Jeden punkt krwawienia co prawda stracę, ale on dostanie 2 punkty w plecy na koniec tury, więc to jest dla mnie ważniejsze.
A ile tutaj jest żądza krwi? Dwójka.
Liria!
No to wartałoby rzeczywiście wykorzystać tą żądzę krwi. Zróbmy tak. Dajmy mu krwawionko, niech ma. Całkiem spoko. No to teraz odpalimy szabrowniczkę.
Tyle zbroi. Ciężko będzie pływać.
No to za 3 tylko i za 2 dostanę. Przy czym ci mają zbroję, więc
Nie zawiodę. Nie mogę zawieść.
za 1 efektywnie. Jest 10-10. Więc teraz polecimy Grasandem z Falblada.
Będziesz błagał o śmierć.
Tutaj 2 damage, a tutaj krwawionko. Co prawda tylko jeden się zboostował, ale to już trudno. I będzie pas pewnie, nie? Dokładnie. Więc my też pasujemy. No i teraz zrobimy dry passa i w ostatniej rundzie mamy tak zwanego last say'a. Tak to chyba wychodzi. Dobra, mamy Mazla, mamy Royal Decree, mamy Morkvarga, mamy to... Kurde. Zajebiste karty, panie. Oczywiście, że dry pass. Tutaj zapał. No to mi wygląda jak taki typowy deck na upiory te całe. No ale nie ma tych upiorów, więc... Ani tych komandosów, blue stripe'ów, więc to jakoś inaczej działa. No ale dobra, zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. O, mamy combo z Drakkarem, mamy Jengę na Loka, Royal Decree i takie tam cuda. Także całkiem spoko. Dobra, kończymy wymianę. Niech będzie.
Co on teraz zrobi? On zaczyna. Lyryjski kusznik.
Arbalest, na twój rozkaz.
No i teraz tak, są dwie opcje. Mogę go na przykład podjumać, ale nie, najlepiej będzie chyba opancerzony Drakkar teraz wystawić. Jak chce strzelać, to niech strzela w niego. Dla mnie bomba. Seltkirk. No to gorzej już.
Wstawajcie i walczcie, tchórze!
Ale nie wykorzystał Seltkirka. O, to ciekawe. To było bez sensu. To ja nie widzę lepszego rozwiązania jak takie. No i teraz wylezą te wszystkie blue stripe'y.
Za północ! Za Temerię!
Jednak będą. A masz zamiar go użyć od razu? No raczej. Dobra. I teraz jest taka sytuacja, że w tym rzędzie będzie miał od groma kart. Prawdopodobnie jeszcze mu tu coś dojdzie. Ja mu mogę dorzucić jedynkę swoją furią. I teraz dobrze by było, żeby on miał na przykład trójkę i dwójkę jeszcze jakoś zrobioną. I teraz jak to wykonać? Dobra, na razie wystawimy drakkar bojowy. Tak jest.
I zakończymy turę. Tu możemy, coś czuję, ładnie mu ten rząd wyczyścić. O, czwóreczkę jeszcze jedną będzie sobie musiał wrzucić i jeszcze jedna czwórka mu przyjdzie. Czyli będzie miał będzie miał trójkę. To ja mu zrobię zaraz dwójkę i będzie git. A, on może jeszcze sobie wzmocnić jednostkę o 1. To by mi trochę pokrzyżowało plany. No ale dobra, spróbujmy to zrobić tak jak zaplanowane. Czyli tak, weźmy, wrzućmy tą pacjentkę i temu zadajmy 2 damage.
Trzeba było zostać w
Jeśli nic teraz nie zrobi, to w następnej turze walimy Regisa. No zrobi o tyle, że się pozmieniają, ale się nie zboostują, nie? O, jeszcze szóstka jest, więc idealnie. Ile ich tu jest? 2, 4, 6, 7. Czy jest jeden problem? Nie, nic nie zrobił. No to elegancko. To w takim razie ja robię tak.
Śmierć to dopiero początek!
I teraz Royal Decree. Regis.
Cieszę się, że nie straciłeś dawnej przenikliwości.
Dziękujemy. To był Regis na cały rząd. Elegancko. Elegancko poszło, elegancko. Co teraz? No jego główne kombo poszło się czesać. I teraz zobaczymy, co jeszcze może wykombinić. Tem mogę za piątkę zadać damage, więc jak on nie wykorzysta tego arbalesta czy kusznika, no to poleci zaraz. Royal Decree i mamy Pawettę, która mi wtasuje brązową jednostkę i wszystkie kopie z cmentarza. No dobrze. Ale którą on jednostkę z cmentarza w takim razie wrzucił? Aż jestem ciekaw. Wrzucił te wszystkie upiory. Ale upiorów on już nie wyciągnie z stali. Chyba. Chyba że jest jakaś magiczna karta, która to robi. O, mamy teraz Dżengę Freta idealnego.
Nie znoszę, kiedy uciekają.
Dziękujemy.
A, Vernonem może ich powrzucać. No może.
Za północ! Za Temerię!
No nawet mu się udało, widzę. No ale w kogo on mi ją strzeli? Nie mam nikogo z jedynką. No ten pan mógłby tu namieszać jeszcze trochę. No ale on
Patrzcie, jakby spadające gwiazdy.
długo nie pożyje, także spoko. No temu panu już dziękujemy, nie? Tu ma jedną jedynkę, więc spoko. Tak myślałem, no za wiele by tu nie nadziałał już. Poddał grę. Dobrze. No to grunt, że się udało wygrać w końcu. Regis tym razem poleciał ładny. No i dobra, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia następnym razem. Widzimy się. Cześć.